Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest film, w którym ponarzekam na historię w Call of Duty. Zapytacie się, dlaczego ponarzekam na historię w Call of Duty? Otóż, moi drodzy, historia jakby po części nie trzyma się kupy. <laughs> I to, moi drodzy, nie trzyma się, oj, jak bardzo się nie trzyma kupy, to jest tragedia. To jest po prostu tragedia. Otóż, o co chodzi? Już wam tłumaczę. Otóż, chodzi o to, że e, po najnowszym trailerze i zaprezentowaniu rozgrywki z najnowszego Call of Duty Modern Warfare trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy, czy też tej zrebootowanej e, wersji nowego Call of Duty, gdzie pokazano nam pewną misję e, w twierdzy, w więzieniu. Większość osób mówi na to, że, że jest to gułag. Od razu wyjaśnię. Gułag nie do, to jest e, niezbyt trafna e, nazwa na jedno konkretne miejsce, gdyż gułag to jest zbiór obozów, a jeden obóz to jest łagr. E, przyna-, w-, przynajmniej w Związku Radzieckim. Tak też e, ma, widzimy tutaj jeden łagr, a nie gułag. Podkreślam, gułag to jest zbiór kilku ru-, e, obozów wchodzących e, w skład e, jednego większego obozu, takiej jednostki, byśmy to administracyjnej, zarządzającymi pomniejszymi obozami. I zbiór tych o-, obozów to jest gułag, a łagier to jest pojedynczy obóz. Tak w kwestii historii. Ale tutaj, jako że mamy e, to całe więzienie i nazwa misji e, to jest Operacja sześćset dwadzieścia siedem. Dla osób, które grały w oryginalną trylogię Modern Warfare Call of Duty, pewnie sześć dwa siedem ta liczba mówi bardzo dużo, ale jednocześnie też w tym Modern Warfare mm, trójce, tej zre-, zrebootowanej, to jest jednocześnie i dużo, i bardzo mało, ponieważ Call of Duty zaczyna się gubić w zeznaniach, przynajmniej jeśli chodzi o kampanię. Dlaczego zaczyna gubić się w zeznaniach? Ano, moi drodzy, o, dlatego, że część e, oficjalna e, kampanii dzieje się przed wydarzeniami z Modern Warfare, podkreślam, Modern Warfare, przed wydarzeniami z Modern Warfare, a mówiąc o tym kodzie, pokazują nam Verdańsk i jednocześnie mówią nam też, że <laughs> akcja dzieje się przed wydarzeniami z Modern Warfare dwa dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale jednocześnie jest tam Verdańsk w całości. Do czego zmierzam? Chodzi o to, że oni sami sobie zaprzeczają. Mianowicie, dlaczego sami sobie zaprzeczają? Dlatego, że jeżeli albo akcja dzieje się przed Modern Warfare, albo dzieje się przed Modern Warfare dwa. Bo jeżeli dzieje się przed Modern Warfare, to znaczy, że... Ano to oznacza, że dzieje się przed wysadzeniem Verdańska. No to, a jeżeli akcja dzieje się przed Modern Warfare dwa i jest w Verdańsku, to sami sobie zaprzeczają tym, że wysadzenie Verdańska nie jest kanoniczne. A co za tym idzie, cała fabuła Call of Duty Warzone, jak i Call of Duty Warzone dwa kropka zero, niezależnie od tego, jakby zmienili nazwę na pierwszego Warzone'a, jest chuja warta. I mówię zupełnie szczerze, historia Warzone'a jest chuja warta. Czyli oni mówią o tym, że utworzenie grupy e, uderzeniowej e, sto czterdzieści jeden jest kanoniczne, ale wysadzenie Verdańska już kanoniczne nie jest. Czyli wychodzi na to, że dlaczego wysadzenie Verdańska jest niekanoniczne? Według nich, ponieważ nigdy tam nie było zombie. Czyli e, statek Wodianoj, który pojawił się chociażby w... który jest z Black Ops Cold War, z Wyspy Odrodzenia, on nigdy nie istniał i historia Verdańska w Warzone poprowadzona przez Black Ops Cold War i Modern Warfare w następstwie do Modern Warfare dwa i obecnego Modern Warfare trzy nigdy się nie wydarzyła. Ale jednocześnie mówią, że historia w Verdańsku z utworzeniem grupy operacyjnej sto czterdzieści jeden ze, ze zebraniem operatorów jest kanoniczna.
No to jak w końcu? No to albo uznajemy, że Verdansk wysadziliśmy, albo uznajemy, że historia Call of Duty Warzone nigdy nie nastąpiła. Co kłóci się z tym, z, tak naprawdę z sezonami z Call of Duty Modern Warfare i Black Ops Cold War? Bo... Bo nie wiadomo i chuj nie interesuj się. Tak mówią nam twórcy, tak mówi nam Infinity Ward. Czyli te same osoby, które twierdziły i nadal twierdzą, i właściwie twierdziły, że Warzone jest, po, ma być to splatać odsłony z Modern Warfare, mod, e, Modern Warfare e, tego z Modern Warfare, tfu, nie Modern Warfare, tylko Black Ops Cold War, Modern Warfare i Modern Warfare dwa. Ona się nigdy nie wydarzyła, ale jednocześnie na początku mówili, że oni chcą w Warzone spiąć historię z Black Ops Cold War, Modern Warfare i kolejnych gier. Czyli takich jak Vanguard i Modern Warfare dwa. Ale teraz mówicie nam, że Warzone nie jest kanoniczne. Zaraz, bo ja czegoś nie rozumiem. Czyli Call of Duty, Modern Warfare, Black Ops Cold War, Vanguard i Modern Warfare dwa nigdy się nie wydarzyło w takim razie. No bo jeżeli nie są... Jeżeli War, Call of Duty Warzone nie jest kanoniczne, chociaż sezony Modern Warfare i Black Ops Cold War mówią nam co innego, to jedyna odsłona Call of Duty, która się wydarzyła, to by był Call of Duty Vanguard. Czyli idąc tym tropem, mamy Vanguard, które należy do kanonu Call of Duty, a z drugiej strony mamy Black Ops Cold War, Modern Warfare, Modern Warfare dwa i teraz Modern Warfare trzy, które do kanonu Call of Duty nie należą. Idąc tym tropem, że Warzone nie jest kanoniczne.
To w co myśmy grali w takim razie? No bo na... Wiecie, to jest, wiecie, to jest głupie. Autentycznie, to jest głupie. Albo, bo z jednej strony mówią nam deweloperzy na początku, że Warzone będzie taki, owaki, z Kentucky w ogóle i okej. Ale nagle z drugiej strony dziwnym trafem nagle mówią nam, że y, jednak nie. No to kurwa jak w końcu? Bo ja za bardzo tego nie rozumiem. Bo to jest to kanoniczne, czy nie jest? Bo ja już nie wiem. Czyli nie powinniśmy kupywać Modern Warfare trzy, bo Modern Warfare trzy nigdy się nie wydarzyło. <laughs> Aha, czyli dochodzimy do prostego wniosku, że o, oryginalna trylogia Modern Warfare miała miejsce, ale nowa już nie. Że jest to wymysł jakiegoś przejaranego mózgu. Domyślam się, że wpływ na decyzję deweloperów to był od Snoop Dogga. Czyli innymi... <laughs> Ja pierdolę, jakie to jest głupie. Czyli by można to rozumieć tak, że tylko i wyłącznie od dwa tysiące dziewiętnastego roku tylko i wyłącznie Call of Duty Vanguard ma sens. Ale jednocześnie tego sensu nie ma. Bo to, co za nam zaprezentowali w, od sezonu czwartego, nie ma, autentycznie nie ma żadnego sensu. Ale nie powiedzieli, że nic o Call of Duty Vanguard, czyli wychodzi na to, że Vanguard ma miejsce w historii Call of Duty, ale Black Ops Cold War, Modern Warfare, Modern Warfare dwa i obecne Modern Warfare trzy, czyli kurwa cztery tytuły Call of Duty w ogóle nie mają sensu. Tak naprawdę nigdy nie powinny się wydarzyć w takim razie.
To jest... Co oni kurwa tu odjebali? O mój Boże. Przecież to jest idiotyczne. Albo oni naprawdę musieliby z tego jakoś wybrnąć. Tam... Czy w ogóle istnieje kurwa w Activision jakiś typ, nie wiem, albo grupa ludzi odpowiedzialna za narrację w Call of Duty, żeby to się jakokolwiek kurwa trzymało kupy, czy po prostu rzucone od tak i chuj, macie, bawcie się, udawajcie, że to jest świat Call of Duty, ale myśmy go nigdy nie stworzyli, on nigdy nie istniał. Na to by wyglądało, czyli wychodzi na to tylko i wyłącznie, że Call of Duty Vanguard ma sens, a cała reszta już nie. Cała reszta to są po prostu oddzielne byty, które żyją, które istnieją, ale nie mają żadnego związku ze sobą. I nigdy się nie wydarzyły. No to ja się pytam, po chuj nam odnowiona trylogia Modern Warfare, zrebootowana, skoro ona nie ma miejsca? Skoro jako samodzielna gra ma sens, ale połączona historią razem z Black Ops Cold War już nie. To w ogóle jaki jest sens tworzenia kampanii, tworzenia jakiejkolwiek fabuły, która zrywa Jezu, to już, już więcej sensu ma fabuła oryginalnego Modern Warfare dwa niż tej całej zrebootowanej trylogii Modern Warfare. Albo można też dojść do takiego wniosku, że Call of Duty Warzone to jest po prostu anomalia. I, o, i nie powinniśmy brać Warzone'a na poważnie. No to ja się w takim razie pytam, skoro nie powinniśmy brać Warzone'a na poważnie, to po co on w ogóle powstał? Po co w ogóle Dobra. Zapędzam się chyba i wchodzę w takie rejony, gdzie umysł developmentu kurwa chyba nawet nie wszedł. Nawet nie wiem, czy, czy w ogóle żyje jakiś na- narrative director, czy tam designer, kurwa, który mógłby mi to logicznie i z sensem wytłumaczyć, jak to kurwa działa, w jaki sposób wysadzenie Werdańska ma nie być kanoniczne, ale w tym samym Warzone już kanoniczne jest zebranie grupy uderzeniowej przez Price'a. Co tu się kurwa dzieje w tym uniwersum? Ktoś panuje nad tym? Ja nie wiem, zaczynam się gubić i... I chyba takim jedynym, prawdziwym tym, żeby w ogóle wy weszło to do rozumu, to chyba należałoby nagrać całą serię Call of Duty, tylko i wyłącznie kampanię, żeby później ludzie szukali związków pomiędzy serią, <laughs> pomiędzy odsłonami. Ja pierdolę, to jest debilne, ale tak chyba trzeba by było zrobić. Nagrać kurwa wszystkie Call of Duty od początku do końca i zobaczyć, jak ludzie kurwa łączą poszczególne rzeczy. Bo inaczej to tego się nie da zrobić. Inaczej chyba tego ogarnąć się umysłem nie da. Chore. Tyle, moi drodzy. Dzięki serdeczne za, za wysłuchanie. Może wy macie jakiś wspaniały pomysł na to, co się tam w ogóle mogło zadziać z tą fabułą. Albo macie jakieś inne logiczne wytłumaczenie. Dajcie znać w komentarzach, są wasze. I dajcie znać, co w ogóle o tym sądzicie. To tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, dzięki serdeczne za wysłuchanie i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa.